Cześć wszystkim, dzisiaj typujemy mecz, jeśli chodzi o finał Ligi Mistrzów. Kto wygra w wielkim finale Ligi Mistrzów? Zrobimy sobie takie typowania pewniaczki, oczywiście pół żartem, pół serio, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania wielkiego finału, tak grande finale Borussia kontra Real Madryt. Kto zwycięży, jeśli chodzi o ten finał Ligi Mistrzów? Zrobię swoje takie typy, no bo ten finał może być nieprzewidywalny, aczkolwiek wiele osób typuje od razu, że zwycięży Real Madryt, tak? Natomiast no to, że Borussia jest w finale, to też nie jest kwestia przypadku. Natomiast ja powiem od razu, tak, ja nie mam tutaj raczej złudzeń, może się pomylę, ale okej. Moim zdaniem po prostu zwycięży Real Madryt, no jednak jest to doświadczenie też Carlo Ancelotti i też po prostu tutaj tak, jeśli chodzi o wyniki, jakie ma tutaj Real Madryt tutaj po prostu jeśli chodzi o mecze, spotkania czy La Ligę, no nie ma tutaj przypadku, tak, Carlo Ancelotti, można powiedzieć stary lis, stary wyga, oczywiście w tym pozytywnym sensie znaczenia, no po prostu ogra tutaj Borussię Dortmund. Wydaje mi się, że też jest to tak, tutaj, no tak, właśnie większość ludzi typuje tutaj, że zwycięży Real Madryt, ale no, Real Madryt miałby większy orzech do zgryzienia, gdyby to po prostu była inna drużyna. Co nie oznacza, że Borussia nie ma szans, tak? To też nie jest tak, to też tak nie wygląda. Ja jeszcze powiem w ten sposób, moim zdaniem Real Madryt i tak jest jeszcze osłabiony, tak, bo nie ma takiej tej siły nabywczej z przodu tych napastników w takiej topowej formie. No oczywiście wszyscy tu mówią, tak, Vinicius Junior, ja i tak mam po prostu duże słowa krytyczne w stosunku do niego, daje dużo drużynie, ale jego potencjał jest zdecydowanie większy. No ale jeżeli tutaj przyjdzie Mbappé, to już w ogóle po prostu tak, kto wie, czy Real Madryt nie obroni tutaj tytułu mistrzowskiego Ligi Mistrzów, o ile teraz zdobędzie, tak, i nie będzie po prostu tutaj triumfował dwukrotnie. Natomiast tak, mamy tutaj Real Madryt kontra Borussia. Oczywiście dzisiaj jest ten finał o 21:00. Zobaczymy sobie, jakie tutaj są typowania, czy pojawią się procentowe, bo na to nie patrzyłem. Real Madryt 58%, dogrywka 22%, Borussia 20%. No nie, aż tak po prostu procentowo, aż tak bym tutaj tak nie mówił, że Borussia aż takie ma małe szanse, tak, dawałbym tutaj większe szanse, tak 30-35% dla Borussii. Natomiast zobaczmy sobie też, jakie po prostu pojawiają się tutaj wiadomości, tak, gdzie obejrzeć mecz Borussia Dortmund kontra Real Madryt, gdzie oglądać finał, Polacy mieli zamienić Borussię na Real, Perez przez lata chorował na Lewandowskiego, no to są stare czasy praktycznie, tak, że tutaj Perez właśnie chciał ściągnąć Roberta Lewandowskiego do Realu Madryt. Jaki jest bilans starć Realu z Borussią?
Kroos czy Reus, już gdzieś wielki finał Ligi Mistrzów. No niewątpliwie dla Reusa to jest fajna sprawa, bo wiadomo, że on kończył też swoją przygodę, jeśli chodzi o Borussię Dortmund, więc ładnie się to będzie po prostu spinało klamrą, tak, jego tutaj występy w Borussii Dortmund dotychczas z tym finałem Ligi Mistrzów. No i mamy tutaj Real Madryt, chociaż ja powiem w ten sposób, fajnie by było, gdyby tutaj Borussia zwyciężyła, tak, bo to też pokazuje, że ta Borussia, która cały czas walczyła, starała się, w końcu by osiągnęła ten upragniony tytuł. Natomiast no też patrzę tutaj na przewagę, jeśli chodzi o Real Madryt, tak, jeśli chodzi o doświadczenie Carla Ancelottiego. Właśnie ja powiem w ten sposób, że Borussia ma też szansę, tak, że tutaj te 20% nie do końca. Gdyby właśnie w Realu Madryt występował taki zawodnik napastnik jak Robert Lewandowski, czy Erling Haaland, czy na przykład Mbappé, to wtedy rzeczywiście ta Borussia nawet by miała mniej niż 10% szans, natomiast tutaj jest szansa, żeby Borussia zwyciężyła, tak, jeśli chodzi o tą edycję Ligi Mistrzów. No i w ostatnich latach nigdy wcześniej nie była aż tak blisko po prostu tak tego, żeby zdobyć i ten tytuł nie był na wyciągnięcie ręki. Z drugiej strony można było powiedzieć tak, no tutaj Carlo Ancelotti tyle razy zdobywał Ligę Mistrzów i też po prostu z Realem Madryt, więc jakby teraz przegrał, nie byłaby to wielka katastrofa. Kibice na przykład tutaj królewski mogliby sobie potem to tłumaczyć w ten sposób, że brak tutaj, znaczy pewne błędy było, brakowało tego snajpera, teraz przyjdzie tutaj Mbappé, prawdopodobnie wszystko na to wskazuje i to przeważy po prostu szale w następnej edycji, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, no ale też nie wiadomo, jak ta drabinka się ułoży. Natomiast dla Borussii to byłaby piękna praktycznie historia, też jeszcze z tym trenerem, tak, którego miał być tymczasowym trenerem, nikt go nie wierzył, tak. Też nie ma tam jakichś po prostu spektakularnych ruchów transferowych, nie jest to drużyna szpikowana gwiazdami, tak jak swego czasu PSG, więc na pewno to po prostu fajnie by wyglądało. Natomiast uważam, że po prostu powinien zwyciężyć lepszy, tak? Uważam, po prostu powinien zwyciężyć lepszy. Ja jestem po prostu tutaj tak fanem Carla Ancelottiego, jego filozofii gry. Natomiast uważam, że powinien tutaj zwyciężyć po prostu lepszy. Doświadczenie mówi, że po prostu tak i rozum mówi, że po prostu powinien zwyciężyć Real Madryt. Natomiast Borussia to byłby piękny taki historia, nie mówię, że tutaj śpiącej królewny, czy po prostu Kopciuszka, ale rzeczywiście byłaby to piękna historia ich ciężkiej pracy mozolnej od lat, tak? Więc to na pewno po prostu lepiej by, to na pewno po prostu by fajnie wyglądało, tak? Ten zespół, ta drużyna, ci zawodnicy, którzy naprawdę tam harują od lat, to na pewno by po prostu lepiej wyglądało. Natomiast tak, czy mamy już składy? Nie ma żadnych składów, żadnych praktycznie informacji. No wiadomo, tutaj po prostu też zespoły medyczne obu tych drużyn będą robić wszystko, żeby doprowadzić do pionu zawodników, którzy mają jakiekolwiek urazy, mikrourazy. Ciekawe też jest to, czy to będzie taki po prostu tak mecz mecz po prostu taki wciągający, że tam będzie remis, jakaś dogrywka i tak dalej, czy to po prostu będzie mecz, który po prostu szybko się będzie ustawiony, nie wiem, po prostu dwie bramki dla Realu Madryt i potem bronienie bramki, albo nie wiem, po prostu dwie bramki dla Borussii, później bronienie swojej bramki, żeby nie stracić i brzydki, czy to będzie ładny, czy brzydki po prostu finał, tak, czy będzie emocjonujący, wartki i tak dalej. Sam jestem tego ciekaw. Natomiast napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Wydaje mi się, że Borussia ma szansę, tutaj Borussia Dortmund, Real Madryt też jest po prostu po ciężkim sezonie intensywnym, tak, nie wiadomo też jaka jest sytuacja wewnątrz, czy tam nie są jakieś mikrourazy, problemy zdrowotne i tak dalej. Natomiast tutaj niewątpliwie też akcje idą do góry, jeśli chodzi o trenera Borussii Dortmund, tak, i też tutaj no, nie wiadomo jak ta Borussia będzie wyglądała w następnym sezonie, skoro no, zawodnicy i ta Borussia doszła do finału, to po prostu wiele klubów europejskich zwróci na nie uwagę, powykupują tych zawodników, wiadomo, Borussia też taki ma po prostu filozofię, że bierze młodych zawodników, szlifuje te perełki i talenty, sprzedaje później za większe pieniądze, no więc zobaczymy, jak tutaj to będzie wszystko wyglądało. Moim zdaniem tak, niech wygra lepszy i koniec, kropka. Natomiast napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. Ja na pewno bym oczekiwał, żeby to po prostu, mam oczekiwanie, żeby to był fajny, wartki, tak, po prostu finał. Tego na pewno bym sobie życzył, tak. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.